Siemanko wszystkim, z tej strony MajerFootball. Mamy 2 czerwca, godzina 8:16. Ja jestem właśnie w trasie do Wrocławia, gdzie jadę wykonać test RTG, a także trening motoryczny z trenerem Rafałem. RTG jadę wykonać po to, żeby zobaczyć, czy ta kość, której była robiona plastyka, się odbudowała, bo ta kość jakby blokuje mnie przed tym, że podczas intensywniejszych wysiłków, podczas jakiejś zmiany kierunku, mocnych przyspieszeń nie złamię biodra i dlatego muszę zobaczyć, jak ta kość się odbudowała i to też jest taka przepustka do tego, żebym zaczął intensywniej trenować. Całe tygodnie, bo ostatni vlog był nagrywany dokładnie 15 maja, kiedy przygotowywałem się do zmiany kierunku. Robiłem ćwiczenia pod hamowanie, trochę wall drilli. Dodałem już trochę ruchu do tej zmiany kierunku, co zobaczycie tak naprawdę w tym vlogu. Nie chciałem nagrywać nic przez ostatnie tygodnie, bo naprawdę wszystko wyglądało tak samo, jak widzieliście to w ostatnim vlogu, tylko tak jak mówię, dodałem ruch, ale to co skończyłem, skończyłem cały program Obserwacja 2.0 i to, ile niesamowitej wiedzy przekazałem w teorii, która pomaga teraz zawodnikom pracować nad ich inteligencją, bo każde twoje działanie wychodzi z głowy, każde twoje działanie jest poprzedzone obserwacją, więc musisz mieć ją po prostu na najwyższym poziomie, a twoje zdolności poznawcze, czyli właśnie obserwacja, szybkość myślenia, szybkość przewidywania, to są elementy, które składają się na szybkość podejmowania decyzji, a ta szybkość podejmowania decyzji określa twoją inteligencję, więc jeżeli chciałbyś zbodźcować odpowiednimi narzędziami swoją inteligencję, bo jak mogłeś zobaczyć też mnóstwo treningów, które musiałem właśnie później zmontować, kiedy nie nagrywałem vloga, zostały nagrane, zostały zmontowane i już ludzie właśnie, którzy zamówili ten program, zaufali mi, mogą działać, a także działać w takim odpowiednim procesie, który uczy ich odpowiednich wzorców i odpowiedniego podejścia do piłki, które właśnie może prowadzić do tego, że te osoby będą grały w najlepszych ligach w Polsce, w najlepszych ligach na świecie, czy nawet będą grały po prostu wyżej niż do tej pory grają. Ty też masz taką okazję, wchodź na majerfootball.com/sklep z kodem JTMajer możesz taki program otrzymać. I w sumie to, co chciałbym jeszcze powiedzieć, to że ten tydzień zaczął się dla mnie bardzo słabo, ze względu na to, że w piątek, kiedy robiłem tydzień regeneracyjny, bo wy widzieliście tutaj ostatni tydzień, który był robiony na 80%, kolejny tydzień był robiony na 90% i przez 3 tygodnie od 70% jeden tydzień, drugi na 80%, trzeci na 90%, czwarty był tygodniem regeneracyjnym. Zacząłem działać tak jak w projekcie Performance, bo pamiętam, że niesamowicie to na mnie działało, ale dodałem więcej treningów indywidualnych jako trener i też w piątek pod sam koniec tego całego tygodnia regeneracyjnego wyciągnąłem w wall drillu tak jakoś nienaturalnie nogę i podrażniłem sobie biodro i chciałem w poniedziałek przedwczoraj ruszyć na pełnym gazie w tym tygodniu z pracą już dużo bardziej intensywniejszą, no ale niestety nie udało mi się. Czułem to biodro, nie czułem się pewnie z tym biodrem, więc skończyłem trening na boisku tak naprawdę po krótkim truchcie, po kilku ćwiczeniach stabilizujących, po kilku ćwiczeniach technicznych i pojechałem do domu autem, aby odebrać rower i wykonać Trening na rowerze wydolności tlenowej. Przejechałem sobie z Wierzb do Nysy, czyli 16 km, bo wiecie, bo biodro podczas jazdy na rowerze jest odciążone i podczas jazdy na rowerze go nie obciążam, tak jak na przykład podczas biegania. Jestem już w Hez Akademii, Rafi tutaj pożywka przed treningiem. I niestety zapomniałem karty pamięci do aparatu, więc całość będzie nagrana telefonem w miarę możliwości. Także jakości wielkiej nie będzie, ale jakość damy treningową.
I trzymasz. Mam się ruszać?
Nie, nie musisz.
Mogę przechodzić. Palce na siebie.
Wróciłem właśnie z Wrocławia, jest kolejny dzień. Niestety nie dostałem żadnej interpretacji jeszcze od doktora odnośnie tego testu RTG, więc nadal czekam i postanowiłem, że tego vloga nie będę na razie kontynuował aż do momentu, kiedy tej interpretacji nie dostanę, bo tylko ona będzie mi potwierdzała to, że mogę wejść w bardziej intensywny trening. Nie chcę robić czegoś takiego, że nie mam żadnego potwierdzenia, a zaczynam dużo bardziej intensywnie trenować, zmieniać kierunki, bo nie chcę po prostu zrobić sobie krzywdy. Także poczekam na tą interpretację, te testy siły. Zobaczymy, czy je zrobię. Chciałbym, ale nie wiem, jeżeli będę czuł, że te nogi są silne tak naturalnie, będę widział, że idzie fajny progres w tych progresjach, które będę stosował po tej interpretacji tego RTG od lekarza, no to wtedy chyba pominę te testy siły i zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną czekam na interpretację, no i w sumie lecę teraz zrobić interwał na rowerze i trening techniczny, ale będzie to wszystko wyglądało tak samo jak przez ostatnie tygodnie. Ok, zaraz Wam powiem, jak sytuacja wygląda z konsultacjami u doktora oraz wykonaniem testów siły, bo muszę je wykonać. Jednak się okazało, że w protokole jest napisane, że muszę je wykonać i będą one kluczowe, ale na samym początku zrealizujemy kryteria, to znaczy ja zrealizuję, które też są w protokole, a które mogę zrealizować już teraz. I to są właśnie kryteria, które będę dzisiaj testował na swoim treningu. Zaraz Wam wszystko opowiem, ale tak jak tutaj widzicie, zaczynamy od plyo bez bólu, lądowanie na dwie nogi na jedną nogę, bieg 70-80% w linii prostej bez bólu, zmiany kierunku na 50% bez bólu i test crossover hop. Również ten test zobaczycie na boisku. Zaraz widzimy się w aucie i wszystko Wam wyjaśnię co i jak.
Ok, właśnie wyjeżdżam na trening, zaczynam od siłowni, gdzie będę wykonywał rozgrzewkę, kilka ćwiczeń mobilizujących, stabilizujących, aktywujących, no i potem przejdę na boisko, gdzie będę wykonywał testy, które widzieliście. Jeżeli chodzi o całą sytuację z doktorem, pisałem do doktora na Instagramie i prawdopodobnie doktor Styk, czyli lekarz z Ortomed Sport, nie korzysta z Instagrama, więc po prostu skontaktowałem się z kliniką i dostałem informację, że mam napisać maila, wysłać RTG i oni przekażą doktorowi. Doktor się w ciągu najbliższych dni ze mną skontaktuje. Także czekam na kontakt, no ale tymczasem ja lecę realizować swój proces i po prostu jadę wykonać te wszystkie testy. Plyo sprawdziłem na siłowni, bez bólu, każdy ruch, lądowanie na jedną nogę, na dwie nogi, także pierwszy test mam zaliczony. Teraz na boisku test 70-80% prędkości biegu, ma też być to bez bólu, więc to jest kolejne kryterium, które muszę spełnić. I trzeci test na 50% zmiany kierunku, czyli takie wprowadzenie do dynamicznej zmiany kierunku. To już robiłem po części, oczywiście zaczynałem tylko od hamowania, dzisiaj to już będzie z takim luźnym ruchem, co zaraz zobaczycie. Kończę właśnie 10 minut biegu w taki sposób, że 100 metrów szybciej, 50 wolniej, 100 szybciej i ostatnie 50 wolniej. Ok, przechodzę teraz do testowania biegu na 70-80%. Zrobię takich 5 mocnych, jeszcze nie sprintów, ale już prawie podchodzących biegów pod sprint.
Robię sprint na 80-70%, na razie 2 bez bólu, na 50 metrów, potem trucht kolejne 50 metrów i powrót 50 metrów, znowu sprint i od połowy tutaj do tego miejsca znowu luźniej. No i wchodzę do czwartej strefy, nawet do piątej i czekam teraz, aż tętno spadnie do 125 i znowu lecę to samo i tak sobie powtórzę 4 razy. Teraz przechodzę do zmian kierunku, zaczynając odtąd, przechodząc do lewej, do prawej, czwarte, do połowy będzie trucht i od połowy na drugą stronę 70-80%. Raz zmiana kierunku, raz praca przód, tył. Zaraz to zobaczycie.
I'm trying to touch the States this time. 2021. Gotta show 'em I can still rap though.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah. My city gritty, you could get hit any day now. On my mama, I'ma move my family way I with some 20s, 50s, hundreds, thousands, millions, billions, trillions, zillions. I'm talking Amazon money, talking so much money I could mess around and buy Amazon. I been winning, I'm like, why me? I heard these labels wanna buy me. I don't need you, boo, I style me. I roll G's and they grind me. Now I'm on my game, nothing is the same. Who am I to blame? Money made me change. Cardi in my ring when I'm switching lanes. Money in the carry on them boy planes. Money in the carry on them boy planes. Now I got a buck for all those rainy days. Ain't have a day off in like 80 days.
Trening skończony, wszystkie testy zrobione, wszystkie testy wyszły poprawnie. W żadnym z ruchów nie było bólu. Na samym końcu tylko jak robiłem to prowadzenie piłki, w pewnym momencie trochę za bardzo przyspieszyłem przy zmianach kierunku z lewej do prawej, zewnętrzna, wewnętrzna, to co widzieliście na wideo pewnie. I tam w jednym momencie za szybko po prostu przyspieszyłem, no ale zabolało mnie tylko na szczęście lekko i dalej mogłem kontynuować trening. Nie zrobiłem tylko tego crossover hop, ze względu na to, że nie wziąłem ze sobą metra. Jutro to zrobię. Jutro w domu plan jest taki, żeby popracować dużo więcej nad techniką podań i przyjęć, bo dzisiaj więcej było prowadzenia piłki, jak widzieliście.
No i w sumie tyle. Czekam teraz na interpretację RTG od lekarza i żeby przejść do dalszego etapu, muszę spełnić kryteria związane właśnie, związane z tym testem siły. Także tylko na to muszę czekać i widzimy się jutro na treningu technicznym u mnie na podwórku w domu rodzinnym. 3, 6, 3, 1, 8, 6, 3, 12, 12, 9, 12.